Rycerz Niepokalanej, misjonarz Japonii, męczennik Auschwitz. Takiego znamy świętego Maksymiliana. Ale Wyższe Seminarium Duchowne Franciszkanów i Instytut Studiów Franciszkańskich w Krakowie z okazji urodzin ojca Kolbego postanowili odsłonić nam inne oblicze świętego, genialnego menadżera. Dynamiczny rozwój niepokalanowskiej działalności medialnej jest doskonałym tego przykładem. I choć święty Maksymilian nie ukończył studiów z zakresu marketingu czy zarządzania, w perfekcyjny sposób pokierował rozwojem założonego przez siebie klasztoru przedsiębiorstwa.
Widać organizację tworzoną z, z wielką pasją, raczej taką właśnie organiczną, gdzie ludzie dobrowolnie przychodzą, gdzie bardzo się dba, żeby się ze sobą przyjaźnili, kochali, wspierali, gdzie by każdy mógł zastąpić drugiego, a więc nie, absolutnie nie jest to maszyna. Zupełne przeciwieństwo tego, co, co jest w tej koncepcji klasycznej. Ty, robotniku, pracuj, nie myśl, ja za ciebie myślę, prawda? Również można powiedzieć, że jego struktura organizacji była płaska, nie wysmukła, jak to się mówi, czyli taka, w której jest dyrektor, sztaby, prawda, i bardzo daleko jest od dołu do góry, tylko przeciwnie, taka, że można było się do niego samego jako szefa wszystkiego dostać bardzo łatwo i rozmawiać z nimi.
Taki sposób działania podpowiada świętemu Maksymilianowi nie tylko doskonała intuicja, ale przede wszystkim solidna formacja i studia teologiczne.
U świętego Augustyna mamy jego sposób myślenia o Królestwie Bożym, które on nazywa państwem Bożym, państwem sprawiedliwych, świętych, którzy idą przez ten świat, żyjąc według Bożych zasad. Podobną, analogicznie właśnie instytucją jest to, co robił Maksymilian, czyli jego rycerstwo Niepokalanej i później każdy jego Niepokalanów jako właśnie instytucja ludzi bożych, sprawiedliwych, świętych, tych, którzy poddają się woli Bożej właśnie w takim działaniu, w tym charyzmacie, który przewidział.
Wiedza jest podstawą, ale prawdziwą sztuką jest wcielenie jej w życie.
Święty Maksymilian to jest taka trochę kariera amerykańska od pucybuta do milionera, można powiedzieć. To jest człowiek, który Niepokalanów zaczyna od za dziewięćdziesiąt złotych kupionej figurki Matki Boskiej postawionej na betonowym słupku, a kończy się na dwudziestu pięciu hektarach, czyli ponad połowie terytorium państwa watykańskiego, w którym to terytorium jest dziewięć studni, są kilometry alejek, ścieżek, są budynki i z kilkunastu braci robi się ich siedemset sześćdziesięciu dwóch. Święty Maksymilian się uczył praktycznie, jak zarządzać coraz to większym, trzeba powiedzieć, przedsiębiorstwem, że dopiero po dziesięciu latach tego uczenia się, bardzo praktycznego, powstał w Myślę, umyśle, w świadomości świętego Maksymiliana taki już mechanizm, który udało się objąć w pewne ramy i nazwać, określić i tak dalej. Święty Maksymilian poszczególne jakby elementy tego przedsiębiorstwa Niepokalanów określa swoimi własnymi nazwami. On, on nie wie, że można określić pewne funkcje jako oddziały, kierownictwa i tak dalej. Używa swoich własnych nazw i określeń. W Niepokalanowie mamy i zasoby ludzkie, i materialne, mamy pewną tożsamość, kulturę działania, mamy cele, środki i pomoce służące do osiągnięcia tych celów. Mamy pewną gospodarność i to na bardzo wysokim poziomie. Mamy także elementy ryzyka, co jest związane z przedsiębiorczością. No właściwie w świętym Maksymilianie i w Niepokalanowie odnajdujemy wszystko to, co właściwie dzisiaj książkowo możemy odnaleźć i w przedsiębiorstwie, i w menedżerze, człowieku, który zarządza. Z czegoś niewielkiego, z czegoś, co o mało co miało nie powstać, przeradza się Niepokalanów, no właściwie w dobrze prosperujące przedsiębiorstwo. Tak rozpędzone i rozhuśtane, że Maksymilian nie będzie się bał zostawić je, żeby pojechać na wschód do Japonii i tam założyć kolejne bratnie przedsięwzięcie, przedsiębiorstwo dla Niepokalanej, japoński Niepokalanów.
Tegoroczna sesja zgromadziła nie tylko Franciszkanów czy Krakowian. Wiele osób wciąż w ojcu Kolbem szuka inspiracji.
Ja osobiście zajmuję się no i rycerstwem też, ale i stroną internetową, i y, działką misyjną, więc y, wszystkie te wymiary znajduję w życiorysie i w pismach świętego Maksymiliana. Ten rok świętego Maksymiliana, który się zakończył, wydaje mi się, że był bardzo potrzebny i był taki twórczy, pobudził do, do działania, do próby wcielania tych ideałów świętego Maksymiliana w naszą posługę.
Sesję przygotowało Seminarium Franciszkanów wraz z Instytutem Studiów Franciszkańskich, dla którego coroczne spotkanie ze świętym Maksymilianem jest jednak tylko jednym z wielu przedsięwzięć.
Oferta Instytutu Studiów Franciszkańskich jest nieco szersza, bo oprócz sesji kolbiańskich corocznych, sesji franciszkańskich w listopadzie, czy od kilku lat cyklu nazwanego Terytoria, Instytut oferuje też studia podyplomowe z franciszkanizmu na Uniwersytecie Papieskim Jana Pawła drugiego. Pierwsza edycja już niedługo, w drugim semestrze tego roku akademickiego. Rekrutacja jest otwarta i mamy nadzieję, że także z tej propozycji niektórzy zechcą skorzystać.
Spotkanie zakończyło się mszą świętą poprowadzoną przez ojca Jarosława Zachariasza, prowincjała krakowskich Franciszkanów.